Witam. Dzisiaj chcę coś powiedzieć o, o dziadowskich biczach w mojej produkcji, koncepcji powstania. Znaczy, sama koncepcja urodziła się w mojej głowie w osiemdziesiątym drugim chyba. No, bo pierwszy bat właśnie zrobiłem, plotąc warkocz z ośmiu linek nylonowych, asekuracyjnych, pozyska-, pozyskanych z wyciągu orczykowego, który gdzieś tam napotkałem w górach. Czyli naprawdę dziadowski bicz, ponieważ materiał nie został zakupiony w sklepie. I pewnego deszczowego lata nad Soliną, kiedy nie mogliśmy pływać na żaglach, splotłem ten bat i od tej pory towarzyszył mi przez następne osiemnaście lat. Czyli był to bat tej, tej koncepcji, czyli gruby, ciężki bat wykonany z linek. Taki bat y, świetny jest do flików, do, do targetingu. Potem, kiedy ten bat został zniszczony w wyniku, no, został zniszczony na granicy włosko-szwajcarskiej przez celników jako broń. Szukałem bata, zająłem się whipmakerstwem, zacząłem robić bata, baty z kangura, potem z braku skóry z nylonu. Zacząłem robić różne baty, aż kiedyś wróciłem znowuż do tej samej koncepcji, kiedy zacząłem szukać bata do walki dla siebie. Oczywiście ten bat już był trochę inny, ponieważ to był krótki bat. Chodziło o to, żeby był szybki, łatwy do przenoszenia, żeby był mały i łatwo się chował. Nie mógł być bardzo gruby, czyli ja wróciłem też, zrobiłem też takie. Są też takie dziady bez, bez y, obciążenia, czyli, czyli znowuż to jest ten, ta sama koncepcja co w tamtym. Grube body, z, masa się bierze z ilości linek i z grubości body, ale ten bat mały nie jest. Nie jest jakiś wielki, ale w kieszeni już jest mało pocket friendly. Więc dlatego się pojawiła koncepcja bata, który ma mm, obciążenie z łańcucha, czy z nakrętek, czy z ołowiu, czy z jakiegoś ciężkiego materiału, bo wtedy bat jest cienki, ma masę podobną, a jest cienki. Możemy go schować w dłoni, możemy go schować w kieszeni, możemy go nosić ze sobą zawsze. I to była dla mnie koncepcja podstawowa przy robieniu yy, bata. A ostatnio pojawił się, można powiedzieć, dziad trzeciej generacji, czyli taki dziad, mam kilka ich, taki dziad, który ma jakby, no, cienkie body, Z, obciążone łańcuchem, ale ten łańcuch nie jest integralną częścią tego body. To jest łańcuch jakby zewnętrzny. On tylko jest w trzech miejscach połączony z body. Tu na początku, potem gdzieś w środku i na końcu. A więc jakby body, czyli jakby przenosi energię na body, ale nie jest połączony z nim. Więc w każdej chwili co możemy zrobić? Możemy wziąć i ten łańcuch po prostu zdjąć. Zdjąć i mamy wtedy kawałek sznurka, kawałek łańcucha i jakąś rączkę. E, to jest właśnie ostatnie moje baty. Ostatnie trzy moje baty, bo a czwarty się robi. Są właśnie wykonane w tej technologii. Dzięki wielkie.